No i kolejny, już nie wiem który, mamy brake check w British Columbia. Do granicy tak dużo już nie zostało, jakieś sto siedemdziesiąt kilometrów. Tam są nawet takie tablice, żeby można, jak ktoś nie umie sprawdzić hamulców, to mógł sobie pójść, przeczytać, zobaczyć, jak to się robi. Śniegu od cholery, tam jest jakaś taka altanka, to jej w ogóle nie widać, nie? <laughs> Cała jest zawalona śniegiem. Ciężarówki się poustawiały w kolejce. Ja tu stoję na przodzie peletonu. I każdy się zatrzymuje, wychodzi, kopnie w koła, jedzie dalej. Nie wiem, czy oni tutaj mają jakieś kamery, czy jak, ale wszyscy zjeżdżają, żeby zrobić ten brake check. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co robimy?
Robimy pre-trip.
<laughs> No tak.
<laughs> Nic, przygotowujemy się do jazdy. Kolejny dzień pracy. I trzeba jechać dalej. Dzisiaj rozładunek. Za półtorej godziny e, mamy sto trzydzieści dwa kilometry do celu. Także ja jadę, Czarek nadzoruje, <laughs> bo Czarek będzie robił te rozładunki. Rozgrzewamy silnik, nagrzewamy się, bo teraz jest jeszcze trochę zimno. Temperatura pięć stopni na plusie. Wczoraj granica dobrze poszła.
Ale jedziemy tam rozładować. Jakiś ten adres taki trochę dziwny, bo tam jest e, nazwa firmy, ale jak wbijam to w Google, to wyskakuje, że tam jest jakaś firma, taki mm, towing, nie? Czyli co to jest? Holowanie, e, autopom, pomoc drogowa, coś takiego. No to jedziemy, zobaczymy, czy to tam, czy nie tam. Pierwszy rozładunek Everett na północy Seattle. Według Google Maps to ma być jakieś autoholowanie, towing. No ale dobra, tak sobie jedziemy. Myślę, że może będzie to coś takiego, że po prostu osoba, która tam odbiera towar, nie ma tego jak rozładować. I bywa tak, że się jedzie właśnie do Firmie, która ma autoholowanie, bo oni mają miejsce, oni mają sprzęt, żeby tam coś rozładować, no ten klient sobie później przyjedzie pick-upem czy coś i odbierze. Więc tak sobie jedziemy, no zakazu nie ma, jakieś tam domki jednorodzinne, czy tam szeregowce. Ogólnie ładna okolica. Jak to zazwyczaj ostatnio u nas bywa, Ania prowadzi, ja nawiguję i dojeżdżamy, jest, jest ta firma, jest ten towing, ale oni chyba sprzedali część tego budynku tej firmie, której my to dostarczaliśmy, bo tam był adres jedna druga i numer, tak powinno być napisane, czyli jedna druga i numer domu, czy tam jak, a tu było odwrotnie, tu był numer, a potem było jedna druga i nazwa ulicy. Jest takie mylące, bo człowiek ma wrażenie, że to może być jakaś ulica, rozwidlenie czy coś. No ale w porządku. Przyjechaliśmy, miły pan z pieskiem, piesek taki lekko A D H D miał, <laughs> ale, ale nie groźny. Rozładował szybko dwie palety, to chyba jakieś łóżka szpitalne były. Ostreczowane tak mocno, że nawet nie było można tego za bardzo rozpoznać, ale miały tak powyżej dwóch metrów, około dwóch metrów długości, więc mogły to być łóżka. Szybki rozładunek, wyjechaliśmy stamtąd, znowu Ania prowadzi, ja nawiguję, robię kawę, e, robię jedzenie. Na dzisiaj mamy do przejechania tak naprawdę tyle, ile chcemy, bo do następnego rozładunku zostało około tysiąc czterysta kilometrów, czyli w warunkach Oregonu i Kalifornii to jest jakieś tam, nie wiem, szesnaście godzin jazdy. Teraz jest godzina dwunasta. Teoretycznie nawet dzisiaj moglibyśmy tam być na drugą w nocy, ale zatrzymamy się gdzieś wcześniej i rano się ruszy, rozładuje. Jedziemy zatankować, bo pomimo dużych zbiorników w końcu też się paliwo kończy. I tak z takich ciekawostek, normalnie we wszystkich Stanach wystarczy tam PIN do karty, żeby zatankować, no ewentualnie stan licznika, takie rzeczy, a w Oregonie jeszcze potrzebny jest jakiś tam kod. Już nie pamiętam, czy to jest C plus rejestracja ciągnika, czy coś takiego, ja tam dokładnie nie pamiętam. Raz tylko chyba w Oregonie tankowałem i w związku z tym, że nie chce mi się dzwonić do firmy i pytać o ten kod, to zatankujemy w Waszyngtonie, gdzie nic takiego nie jest wymagane. A tu jak zatankujemy te nasze trzysta galonów, znaczy tyle nie wejdzie. Jak będziemy mieli pełne zbiorniki, to nasz zasięg to jest do trzech tysięcy kilometrów. Objedziemy Kalifornię i dopiero zatankujemy w Nevadzie.
Właśnie wjeżdżamy do Oregonu. Przejeżdżamy rzekę Kolumbię. Jedziemy przez miasto. Często tędy jeździmy dookoła obwodnicą, ale teraz jest dobra godzina i nie ma co tam nadkładać drogi, tym bardziej, że na tamtej obwodnicy jest remont i też się korkuje. Jedziemy przez centrum. Zresztą tak jak droga prowadzi, autostrada I pięć, która biegnie tam od granicy z Kanadą, no od Vancouver można powiedzieć, aż do Los Angeles. Najlepsze jest to, że całą tę autostradę przejedziemy. Z północy na południe. Chwila wolnego czasu, znaczy wolnego, no chwila czasu, żeby pomontować filmik. Ania teraz siedziała i próbowała składać filmik. I okazuje się, że wcięło materiał. Dysk nam przenośny, na który ściągamy wszystko z kart pamięci, wyzionął ducha. Może to się da uratować, ja nie wiem. Są zakłady specjalistyczne. Wiem, że dyski twarde, te H D D, one tam zazwyczaj są do uratowania te informacje. No, komputer przestał wykrywać jeden i drugi ten dysk, ale nie mamy czasu na to, żeby iść się tym zajmować, także materiału nie ma. Był ciekawy, mieliśmy te rozładunki, zrobiliśmy załadunek i wracamy do Kanady. Postanowiliśmy zatankować w Las Vegas, trochę tańsze paliwo niż w Kalifornii, tam gdzie zawsze, w North Las Vegas. Zajechaliśmy, zatankowaliśmy, wszystko było dobrze, tam było temperatury dodatnie, wjechaliśmy do Juty, a tam się okazuje, że jest e, delikatny minus, nie wiem, sześć stopni. sześć stopni to jest tak naprawdę nic, to nie jest mróz. Ale pod górki ciężarówka zaczęła delikatnie przerywać się, dusić. To jest typowy objaw jakiegoś zamarzania paliwa, no. I ja zatrzymałem się tam gdzieś po drodze. Miałem ten dodatek diesel dziewięćset jedenaście, to jest takie... To jest coś, co rozpuszcza parafinę, ogólnie te, te paliwo jak zaczyna gęstnieć i zaaplikuje się ten dodatek, to można jeszcze coś tam uratować. Wlałem bezpośrednio do filtra trochę tego dodatku, no i zacząłem jechać, ale objawy były dalej niezbyt obiecujące, no dalej, dalej to było. Dalej występowało to duszenie się. Zatankowałem później w Jucie lepsze paliwo i nic nie pomagało. Znowu dolałem tego dodatku.
I dalej nic. Idaho, już, już w Idaho, bo jakoś tam dojechaliśmy, no już ciężko było jechać. Ania już jechała pod górki tam trzydzieści na godzinę, bo jeszcze jak się odejmowało gazu, no to tam ciężarówka jechała, ale ledwo, ledwo. Dojechaliśmy na truck stop. W ogóle ciężarówka zaczęła chodzić na obrotach takich, nie wiem, czterysta, trzysta, już gasnąć praktycznie. Dopiero wtedy doszedłem do wniosku, że to, co ja mam w tym opakowaniu od dodatku do paliwa, to nie jest ten dodatek, który rozpuszcza zamarzające paliwo, tylko dodatek, który ma przeciwdziałać temu, więc to już było za późno na tego typu dodatki. No ale na truck stopie kupiłem ten odpowiedni, wlałem do filtra, odczekaliśmy chyba z pół godziny i pojechaliśmy, było ok. Później zaczęło znowu dziać się nie, niezbyt dobrze. Znowu ta sama czynność i było, było w porządku. Jakoś tam sprawę paliwa udało nam się rozwiązać, dojechać do Calgary w niedzielę. Uprzednio tam kontaktowałem się z naszym biurem i podobno w niedzielę mieliśmy mieć możliwość zostawienia naczepy u tego klienta w Calgary. Przyjechałem rano w niedzielę, niestety nikogo tam nie było, ani stróża, ani nikogo innego. Odjechałem na parking, trochę pospałem, przyjechałem jeszcze raz i sytuacja taka sama. Więc zadzwoniłem do biura, do naszego biura, gdzie Brenda powiedziała, żeby pojechać do taką firmę, z którą współpracujemy i zostawić naczepę u nich. Oni ją pojadą w poniedziałek rozładować, a my mamy od nich zabrać inną naszą naczepę i przyjechać z nią do Winnipeg. Nie idealna sytuacja. Ja wiem, że nasza firma zrobiła to dla nas, żebyśmy nie stali tam do poniedziałku. Oni woleli zapłacić komu innemu, żeby pojechał, rozładował tę naczepę, a my żebyśmy w poniedziałek już byli gotowi znowu do akcji w Winnipeg i nie tracili czasu. To jest właśnie spoko, jak, jak się jeździ w teamie, bo czas teamu jest bardzo drogi i dla firmy, i dla tego teamu, dla kierowców. Więc y, takie stanie dwóch dni nikomu się nie opłaca, czy nawet dnia. Co jest bardzo fajne, no i nasz szef wygląda na to, że ma taką politykę, że my mamy jeździć, a nie stać i czekać. Dajemy. Pani mówi, że good to go. Something. Taki dynks chyba. O. Idzie. Zatankowałem, wziąłem rachunek i <laughs> teraz zobaczyłem, że wlałem za sto pięćdziesiąt dolarów, a nie sto pięćdziesiąt litrów. No ale to i tak wystarczy.
Jest troszeczkę mniej tego paliwa. Może nawet na dobre wyjdzie, bo nie będę musiał się martwić, że jeszcze mi zostaje tam to złe paliwo. Ale ten temat paliwa, co ja pierdzielę, od dwóch dni już mam tego dość, już mi się nudzi. Ale dobra, dobra. <laughs> Lepiej mieć jeden stary problem niż jakieś tam dodatkowe nowe. Tak jak dzisiaj ten rozładunek, nie? No, no tak niezbyt dobrze, że nie dało się tej naczepy zostawić tutaj, a na tej firmie, no ale co, no ja zrobiłem co mogłem. A już mogę się przestać wygłupiać z tymi czterdziestoma kilometrami na godzinę. Starczy tego. Fajnie, że to wszystko jest w jednym rejonie Calgary, nie musimy za bardzo się przemieszczać. Znaczy się przemieszczamy, ale wszystko w obrębie tam czterech kilometrów w promieniu, także to na chama to można by było to wszystko zrobić na pauzie. Fajnie, że jest sucho, ciężarówka w Kalifornii jest umyta, się tak bardzo jeszcze nie zabrudziła. I to powiedziawszy spowodowałem, że prawdopodobnie za piętnaście minut będzie padać śnieg z deszczem. Będę sypać solą. Kurde, zdarzyło się już to drugi raz. Nie chce nam się szyba zamykać. O, jest. Okej, trzeba było zapłon włączyć i wyłączyć, ale to jest przerażające, po prostu taka pierdoła, nie? Taka pierdoła, zwykła usterka jakaś taka jak ta szyba. No i możecie unieruchomić praktycznie, no bo co, workiem zakleję? No można i teraz tysiąc czterysta kilometrów prawie z workiem zamiast szyby. Idziemy odpinać naczepę i nauczeni doświadczeniem, znaczy ja nauczony doświadczeniem, bo ja odpinam naczepę. Mimo że jest zima, to ja tu podłożę takie podkładki, widzę, są. Inne naczepy też mają. Czyli te zapadnięcia się naczep się zdarzają. Tu mam jedno, tam mam dwie. Dobra, wezmę tamte, bo są takie same. O, ktoś tu ładnie wycofał. Czekaj, chociaż tamta będzie mi łatwiej nieść. O, a tutaj ten sznurek. A, wiem dlaczego kierowcy biorą tamte, bo te są wyższe i trzeba mniej korbować. <laughs> Kurde, mogłem dalej cofnąć, ale w zasadzie to... No dobra. A, jeszcze muszę papiery do naczepy włożyć. Oczywiście bym zapomniał.
Dobrze, że nagrywam, będzie dowód, że zrobiłem co trzeba. Ciężkie tak cholera. A to nasza naczepa, którą zabieramy. Nic nie mówili, żeby łańcuchy zabierać, także zostawię je tutaj. Dobra, będzie dobrze. Idę wezmę papiery. Światełka. Najważniejsze, że A B S nie świeci. Czy dzisiaj nie będziemy mieli żadnych tutaj raczej wag otwartych. Światła są. S Z trzy cztery dwa sześć.
Filtr paliwa. Temat się jednak nie zakończył na tym, że się coś tam dolało, się rozpuściło i dobrze. Było dobrze, jak było ciepło. To spoko, nie? Jakoś tam jechaliśmy, ale jest sytuacja taka, że zatankowaliśmy paliwo letnie i plan był taki, żeby je dojechać do końca, zalać zimowe i wszystko będzie dobrze. Wyjechaliśmy paliwo letnie prawie do końca, zalaliśmy paliwo w południowej Dakocie, które powinno być yy, odporne na mrozy. No i wyjechaliśmy, znaczy już na dojeździe, jak się kończyło to paliwo letnie, już, już było to pod górki, ciężarówka zaczynała słabnąć, nie, nie, nie dostarczało tego paliwa, zapalił się check engine, zapaliła się informacja o filtrze paliwa i myślałem, że doleję paliwa, wleję antyżelu, pojedziemy, będzie ok. Nie było ok. Przejechałem sto kilometrów, w międzyczasie dolewałem do filtra e, tego, tego takiego rozpuszczalnika jakby, tego diesel dziewięćset jedenaście. Pomagało na chwilę. Na równej drodze już nie jechało więcej niż dziewięćdziesiąt na godzinę. Później pod górki to już czterdzieści, pięćdziesiąt. No i trzeba było coś robić, bo nie, nie dało się jechać. Na szczęście przy drodze był sklep z częściami do ciężarówek. Ja miałem jechać w lewo do Walmartu, kupić jeszcze tego rozpuszczalnika i tam kombinować. A po prawej stronie był sklep z częściami do ciężarówek. Zajechałem, mieli akurat takie filtry. Znaczy, dłuższa historia. Zaszedłem i mówię, że mam problem z paliwem, potrzebuję filtr do Volvo. A ten facet taki niezbyt przyjemny mówi, a, a jaki numer masz, bo ja, ja tam do Volvo to nie wiem, numer mi daj. Poszedłem, zrobiłem zdjęcie filtra z numerem, przyszedłem i pokazuję mu to, to, to zdjęcie. No i mówi, dobra, mam. Mówię, no to jeszcze, jeszcze ten, to takie narzędzie, żeby odkręcić obudowę filtra, żeby go wyciągnąć, bo e, obudowa jest szklana i jakbym tam zaczął śrubokrętem czy jakimś młotkiem stukać, to mogłoby się źle skończyć. Jakby się potłukła ta obudowa, to już w ogóle. A on mówi, dobra, y, mamy takie narzędzie. Ale tak się zainteresował, mówi, a to ja, kto ci wymieni? Ja mówię, no sam to muszę wymienić, bo kto mi teraz wymieni? Tu nie ma żadnego serwisu. Mm, dobra. Wiesz co, pokaż jeszcze ten filtr. I on jeszcze sprawdził w komputerze, upewnił się, że jest dobry i mówi, a skąd jesteś w ogóle? Mówię, z Winnipeg. Okej, to na, na zimowe warunki ten filtr będzie odpowiedni, bo on jest do zwiększonej jakiejś przepustowości. Sprawdził zdjęcie tego filtra, które ja zrobiłem. Mówi, zobacz, twój filtr jest czarny. Możliwe, że on nie był bardzo dawno wymieniany, jest cały zasyfiony.
Ja mówię, a macie jakiś dodatek do paliwa, żeby to jeszcze rozpuścić? Diesel dziewięćset jedenaście? Mówi, raczej ci się paliwo nie żaluje, po prostu masz filtr do wymiany. Mówi, a słuchaj, wiesz jak to zrobić? Mówię, no nie jest to chyba zbyt skomplikowane, poradzę sobie. Dobra, a masz paliwa trochę, bo żebyś miał, żebyś miał później, żeby dolać do filtra, jak go wymienisz. Mówię, spoko, mam pełne baki, sobie poradzę. Naprawdę tak widać, że się zainteresował, że nie był już taki obojętny jak na początku. Mówię, jak chcesz, to możesz tutaj na jardzie sobie wymienić ten filtr, nie ma problemu. Ja mówię, dobra, jadę na truck stop, bo jakby coś poszło nie tak, no to jest truck stop, jakoś tam przeżyjemy, bo jest minus dwadzieścia siedem stopni. Pojechałem na truck stop, wszystko pasowało, filtr pasował, spuściłem sobie trochę z filtra paliwa, wymieniłem, wlałem, odpaliłem silnik, ciężarówka pracuje, kontrolki zgasły, check engine, wszystko zgasło. Cała operacja trwała, nie wiem, z piętnaście minut. Wyjechaliśmy na drogę, sto dziesięć na liczniku, pod górki jedziemy jak, jak złoto, nic się nie dzieje złego. No i tak to wszystko wyglądało. Jeszcze mi powiedział jedną rzecz, ja tego nie wiedziałem, nigdy nie miałem problemu z filtrem paliwa tak naprawdę, że jeżeli masz tę przeźroczystą obudowę od filtra i tam ona cała jest zapełniona paliwem, to twój filtr jest do wymiany. Tak naprawdę to połowa tylko tego powinna być zapełniona paliwem, a połowa powinna być bez paliwa. Jeżeli masz całość zapełnione paliwem, to już filtr ma kiepską przepustowość i za długo na nim nie pojeździsz. Zazwyczaj miałem ze sobą filtr zapasowy, a tutaj akurat nie miałem wtedy, kiedy był potrzebny.